Cześć, ja jestem Michał, a to jest kanał Przystanek Eksploracja. W dzisiejszym odcinku zwiedzimy sobie opuszczony biurowiec zakładów produkcji przemysłowej. Zakład ten specjalizował się w wytwarzaniu i projektowaniu urządzeń na potrzeby górnictwa. Zapraszam do oglądania. Jak możecie zauważyć, szabrownicy ogołocili ściany ze wszystkich instalacji elektrycznych. Tam, gdzie mogli wyciągnąć jakąkolwiek wartościową rzecz. W tym przypadku była to miedź z okablowania. Idziemy na najwyższe piętro. Ta, całkowicie wyprute ściany. Pytanie, czy coś wartościowego się w tym miejscu znajdowało, czy po prostu ktoś się nudził. Możecie zauważyć, to miejsce jest strasznie zdewastowane. A w tym pomieszczeniu ewidentnie wybuchł kiedyś pożar. Zauważcie, ile tutaj jest gołębi. Widać, że upodobały sobie to miejsce. Puste pomieszczenia. Jeśli chodzi o sam zakład, to tak jak mówiłem na początku, zajmował on się projektowaniem i produkowaniem urządzeń oraz konstrukcji na potrzeby górnicze. Początek tego zakładu przypada jakoś na lata tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy. I z tego, co udało mi się dowiedzieć, to zakład został zamknięty w dwa tysiące jedenastym roku. Natknąłem się też w internecie na informację, że urządzenia konstruowane przez tą firmę były wysyłane do Niemiec, Do Jugosławii, ale też do bardziej odległych krajów na innych kontynentach. Idziemy teraz w dół. Zobaczymy, co ciekawego tam znajdziemy. O ile się dobrze orientuję, to gdzieś, to gdzieś tutaj powinno być przejście do, do kolejnego budynku. Niesamowite wrażenie to robi po zmroku. Czy nawet nie po zmroku, bo te okna wszystkie są tutaj zamurowane i po prostu światło nie dociera. Jak scena z filmu Silent Hill. Nie wiem, czy ktoś oglądał. Jak wszedł w tym miasteczku do toalety i nagle zaczęły bić dzwony. W tym momencie zaczęła schodzić farba ze ścian. I na toalecie pojawił się taki potwór. Bardzo tu mrocznie. Mają klimat te piwnice. Kąpielisko odkażające. Cokolwiek to jest kąpielisko odkażające. Zajrzyjmy tu. Aż mnie ciarki przeszły. Zobaczcie. Na początku nie mogłem dostrzec, co tutaj się znajduje na podłodze. Ale to są maski przeciwgazowe. Wszędzie, wszędzie leżą maski przeciwgazowe. Zestawy. Co tutaj było?
Dzielnicowa Rada Kobiet. Aby dotrzeć do pozostałych, zorganizowano dziewięć kół oraz czterdzieści członków. Do tej pory podaje, że na terenie dobry klimat do rozwoju pracy. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się eksploracja podobała. I co? Widzimy się w następnym. Dzięki, cześć!